Dzisiaj będzie taki... No widzieliście, że jest... Co wy kurde zrobiliście z moim opresorem? Jezus. Nie wchodźcie, wejdźcie do samolotu, tylko wejdźcie. Stalker ma kierować. O Jezus, nie wierzę w was. Franco!
I can do that.
Nie odlatujcie. Świetnie! Tam się uczaić dobre, głupie cztery minuty. Będę musiał lecieć z wami niestety. Stalker wysiada i ja będę kierował, bo, bo przez pewnego, bo przez pewnego Franka m- będę musiał lecieć też samolotem. Zostań, ja kieruję. Podziękuj Frankowi za to, że nie kierujesz. Bo on mi zniszczył opresora i będzie do użytku za, no nie wiem, cztery minuty. Stalker, nie odlatuj! Serio, Stalker, weź się ogarnij! Bo to jest tak jakby na czas! Zwiad jest na czas! Nie, nienawidzę cię, Stalker, nie? Ląduj! Ja kieruję.
To już zawrócić.
Eee.
trzysta miliardów lat.
Nie wierzę w niego, nie? Nie wierzę w Stalkera. Fajny, ale no... denerwujący. F- Stalker fajny, fajny, ale denerwujący. A wyobraź sobie, Stalker, że ja wylądowałem od drugiej strony, jakoś wykręciłem. Kick krewkiego byka. Bo kre krewki byk dąży, to kick go. Kurde, nie da się. Po powiedz, że ty wylądowałeś. Wycofaj! Wycofaj!
Jest daleko
Kurde, ty nie umiesz lądować, chłopie. Ja wylądowałem i nawet się nie zadymił. Jeśli w ogóle się dymi.
To się się nie więcej wtedy może żeby to robić.
Chodzi o lądo... Mi chodzi tylko o lądowanie. Rozpoczynam zwiad. Stalker, wyłaź z samolotu. Już. Nie, podziękuj Frankowi, że nie kierujesz. Podziękuj Frankowi, że nie kierujesz.
Ale trochę mamy takiego.
Wysiadł już, Stalker.
O kurde, jaki drift.
Ja kieruję, Stalker. Ja kieruję.
Ja chcę na skrzydło. Ja chcę na skrzydło.
Nie! To ma być normalne, bo my nie będziemy mogli tam polecieć, jak ktoś z naszej ekipy. Nie! Nie! Nie!
Ej, ja masz a chcę na skrzydło.
Jak ja wsiądę, później, jak ja wsiądę, wsiadacie wy.
Ale teraz siadaj do mnie.
Jezus! Wsiadajcie już! Franko, chodź! Franko, Stalker, wsiadajcie, nie utrudniajcie mi tego, no! Z wami się nie da tak łatwo tego robić. Z drugiej strony, Stalker! Kurde, Stalker, wsiadaj! Wsiadaj, Stalker, no!
Dobra,
Wsiadaj, Stalker. Nie, ty masz nie wsiadać na motor! Wsiadasz do samolotu, już! Stalker, wsiadaj do samolotu, już! Stalker, wsia... wsiadaj!
No dobrze, ojej.
St- Stalker, no! Nienawidzę cię! Sorry widzowie, że... Sorry widzowie, że długo nie było live'a, a przy Stalkera znowu długo nie będzie.
Nie jest jaka.
Nie, mam cię gdzieś.
No ty nie
Ja Stalkera już są nie będę robił napadów. Mam cię gdzieś. Mam cię gdzieś. W dupie cię mam. W dupie cię mam.
Kurde, Stalker, zepsułeś go! Nienawidzę cię. Świetnie, super. Tak! Musiałeś tym lecieć! Sorry was widzowie, a przez Stalkera musimy to zakończyć teraz. I live'a nie będzie.